Cześć wszystkim. Dziś pokażę, jak zrobić panel dźwiękowy w Robloxie. Otwórz przeglądarkę, wpisz VoiceMod, wejdź na pierwszą stronę, kliknij pobierz za darmo, po czym pobierze się taki instalator. Otwórz go, kliknij tak, OK, tak, dalej, dalej. Czekamy na instalację. Potem kliknij otwórz. Tu zaloguj się, kliknij dalej, wybierz mikrofon, głośniki, kliknij dalej i rozpocznij korzystanie z VoiceMod. Teraz wchodzimy w soundboard, czyli panel dźwiękowy, klikamy dodaj. Tu możesz dodać dźwięk, nagrać własny, klikając nagraj lub wgrać plik przez prześlij. O tak. Teraz możesz dodać jakiś dźwięk. Ten dźwięk będzie odtwarzany. Możesz dodawać lub usuwać, kliknąć ustawienia i dodać przycisk do odtwarzania dźwięku. Teraz w Robloxie wchodzimy do dowolnej gry. Przechodzimy do ustawień i wybieramy, gdzie jest mikrofon. Trzeba będzie wybrać ten VoiceMod. To wszystko. Byłem z wami. Do widzenia wszystkim.